Witam was kolejnego dnia. Dzisiaj dzień wolny, lecimy na plażę.
Kopczyszek?
Nie uwierzycie, co się dzieje. Ale znowu jesteśmy w poszukiwaniu toalety. Kolejny dzień, kolejne miasto, kolejna wyprawa w poszukiwaniu, która najpewniej zakończy się niepowodzeniem, tak jak wczorajsza wyprawa.
Nie.
Także trzymajcie kciuki. Kobieta. Powiem wam tak, kochani. Niestety misja...
Udało się, Polska góra.
Niestety misja została zakończona powodzeniem i miałem bonding moment z jakimś typem losowym, więc też fajnie. <laughs> Wiecie, o co chodzi, braterska miłość. Mua. A teraz lecimy na szybkiego hajka. Mieliśmy łączenie z naturą, a teraz lecimy na szybkiego hajka, żeby zobaczyć, żeby zobaczyć kamienie, a później wracamy do domu odpoczywać.
Nie szybkiego. Nie, idziemy do restauracji, bo mamy zapewniony stolik na dziewiętnastą.
Tak. Sibon, Sibon, czemu mnie trzyma?
Yy, witajcie kochani, zdobywamy yy, dru drugą górę z korony świata w dzisiejszym odcinku.
Co?
Wysokość ponad osiem tysięcy metrów nad poziomem morza. Outfit, w którym dzisiaj zdobywamy koronę świata. To jest lumpa, to jest z, to jest z takiego lumperskiego wydarzenia w Krakowie. To jest sukienka kupiona na wsi. To są... Wow. Przepraszam. To są rajstopki kupione z tobą. Nie wiem gdzie. Szymon wybierał kolor. To są buty. To jest mi w opłakanym stanie. I to jest torebka kupiona na targu na, na Kazi. I przy okrąglaku.
Przy okrąglaku. Nie rozumiem. Co, uważasz, że kresy są... Patrzcie, jakie piękne widoki. No i kobieta oczywiście, ale to nie zważajcie na nie.
Szymon!
Dobra, pójdźmy tędy, bo tutaj za stromo będzie na nasze buty. O kurczę, ale tam ładnie jest. Czekaj, przybliżenie zrobię. Przynajmniej wy zobaczycie wcześniej. Ło, ale to słońce nieźle dzisiaj daje. W końcu jest ciepło. Boże jedyny, widzisz tamten kraniec świata?
O, rzecz, ty tu też ładnie. A tam jakieś miasteczko jest. Patrz ty się. No, kamera tego nie oddaje, jak tu jest daleko w dół i stromo.
O Boże.
To nie jest pierwszy lepszy człowiek. To jest... Wyostrz się. O tutaj, w tym miejscu mógłbym, mógłbym zamieszkać tutaj. Na tym, na tej trawce. Myślisz, że no to? Tak, no. Wow. I tak oto znaleźliśmy się w dżungli, kochani. Na krańcu świata. Już zaraz zobaczycie najpiękniejsze widoki waszego smutnego, lecz prawdziwego życia. O ile nie zabiję się przed dojściem tam oczywiście. Ale myślę, że tak nie będzie. Boże, jakie piękne światło. Nie przejmuj się mną, jakby co to idź po prostu. Teraz trzeba stąd zejść. To już będzie trudniejsze. Jeszcze z tą siatką. O, się udało. Złamałem sobie kostkę, ale, ale udało się zejść. Ała, ale sobie wykręciłem kolano, ale piękne to są te, nie wiem co to jest, ale to jest takie piękne, w sensie te liście są tak cudowne. Matko jedyna, ale jakie to jest piękne ujęcie. Ugh. Przepraszam, że to się tak ściemnia, ale yy, coś kobieta do mnie mówi, ale jej nie słyszę. Słucham?
Jak będziesz schodził, nie popełniaj tego błędu co ja i nie łap się tego.
A co to jest? Ostre?
Nie, po prostu się łamie.
Aha. A kochania, czemu tam nie poszłaś? Chciałem to dotknąć, ale boję się, że jest jakiś kąśliwy. Jak ktoś wie, jeżeli ktokolwiek ogląda te vlogi, to może mi powiedzieć, czy co to jest za roślina. Nie wiem, jak ludzie tędy przechodzili, ale jeżeli ludzie tędy przechodzili, to my również damy radę.
O wow, dam radę.
Tak? Nadziałaś się trochę, ale dałaś radę. A weź telefon, potrzymaj w takim razie i mnie nagraj.
Czy to jest to bycie Indiana Jonesem, którym chciałeś być?
Tak. Dlaczego powinniśmy... Cześć kochani, dzisiaj na misji.
No się...
Dzisiaj jesteśmy na bardzo trudnej misji. Szukamy Sfinksa w środku Malty. I są zaginione szczątki Alfredo Moretti, dawnego archeologa, który próbował swoich sił w znalezieniu dawnego sarkofagu.
Tu? Czy tu?
Tam. Tak, to tutaj zostały pochowane jego szczątki. Znaczy pochowane to wiele, wiele powiedziane, gdyż nikt go nigdy wcześniej już nie odnalazł.
Ej, czy my kurwa wrócimy?
Zwrócimy. Daj mi mówić, kobieto. Jesteśmy na ważnej misji poszukiwania szczątek zaginionego archeologa Fernando Moretta.
Ty, ja się zaraz pierdolę. Bierz to ode mnie. I daj mi rękę. Jakoś jak cię nie było obok, to sobie lepiej radziła. A teraz jak jesteś obok, to mam nagle taki system shutdown, że masz mi we wszystkim pomagać. Nie wiem.
No to dobra, to odchodzę od ciebie.
Nie, nie, nie.
Ale tam jest pięknie.
Tak jak zapewne.
Okazało się, że pochowane ciało Mariusza Paretta nie jest w tą stronę, lecz w tamtą. Nie możemy schodzić w dół, lecz w górę. Dobra, ja nie wiem, czy ty coś zrobiłaś, czy coś przed chwilą tak wysoko skoczyło. To.
Możesz mnie nie straszyć.
Nie straszę cię, no to pewnie konik polny.
No bo ja nie wiem, gdzie ta plaża jest.
Ale która plaża?
No pamiętasz, widzieliśmy tutaj taką plażę. Tylko to jak my wejdziemy?
Nie wejdziemy właśnie o to. Cały myk na tym polega. W sensie tam dołem po prostu pewnie da się przejść, nie?
No nie wiem.
Bo tam są dróżki. No ale to i tak damy radę.
To tutaj chcemy iść?
Nie, tam nic nie ma. Nie ma nawet dróżki.
Jest.
No ale to taka... No dobra, to możemy tam. Słyszę głosy. Jesteśmy...
Schizofrenia psychodeliczna.
<laughs> Mam schizofrenię, to.
O kurwa.
Pierwszy krok zrobiła, nie?
Kochanie, przeszłam całą tę trasę w Stanach Smitha i w sukience. Jakby... I tak uważam, że powinnam dostać jakąś nagrodę za to.
Idziemy tam. I tak to jest właśnie. To jest ślepa uliczka?
Mhm.
Nie no, pierdolisz. Czekaj.
Kochanie, nie...
O.
Co, tam mam iść?
Tak.
Kochanie, ale zobacz, to się wszystko trzącha.
No dobrze, no jak się wywalisz, to przynajmniej będę to miał to nagrane.
Ale nie...
Udało nam się dojść w dół, jednakże widzę, przerwa była trzysekundowa i nie wiem, czy wchodzimy na te skałki tutaj.
A, przerwa była trzysekundowa, rozumiem.
Oho, ho, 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 ho. Coś tu szluga palił, masz to? Wow. Stalkujemy. Oficjalnie zakochałem się w Malcie, a ty? Kobieta straciła <laughs> możliwość mowy, nie? <laughs> Dobra.
I tak oto kończy się nasza piękna podróż.
Patrz, jak tam jest ładnie.
Gdzie? I tak oto kończy się nasza podróż w tym pięknym miejscu. Wracamy do domu, ale najpierw kolacja w restauracji.